Z Safi wybieramy się do Marrakeszu, czerwonego miasta. Faktycznie, czerwona zabudowa robi na nas wrażenie, a do tego pięknie kontrastuje z zielenią, której jest tutaj dużo. Dzieci mają już dość zwiedzania miast, ale przekupujemy ich mówiąc, że będą tańczące węże i nasze małpki z Gibraltaru. Nie musieliśmy długo szukać, były od samego początku.
Kobra indyjska w Maroko.
Ale czy w mieście, jak piszą, pachniało przyprawami? Jak dla mnie bardziej grillowymi stoiskami i innymi pomysłowymi smaczkami pod turystą. Plac jest bardzo duży i gwarny, ale zabawa zaczyna się dopiero po zmroku. Po zjedzeniu późnej kolacji wracamy szczęśliwi do naszego domku. Jak wygląda miasto rankiem, jak zwykle sprawdza Kuba. Obserwuje sklepikarzy, którzy śpieszą rozstawić swoje stoiska i innych ludzi przygotowujących się do pracy.
Pojawia się pytanie, kiedy to miasto śpi, bo jak widać ludzie są tutaj nie do zatrzymania. Opuszczamy tłoczny Marrakesz i jedziemy podziwiać, co stworzyła natura. Celem jest wodospad Ouzoud. Najpierw porządny obiad, by nabrać sił. To był najsmaczniejszy tażin w Maroko. Jeszcze tylko lody dla ochłody i w drogę. W ślad za naszą przewodniczką.
Idziemy na schodki, na schodki. Żeby zabudować.
Patrz, jaki widok, Melania, wow!
Patrz. Ale uważajmy, żeby nie spadliśmy. Bo tu jest tak wysoko. I tata.
Są i małpki, które Melania nazywa Gibraltarem. A Florek ciągle tłumaczy, jakie to gatunki.
Wodzie. Jedna strona jest na powierzchni, a druga w wodzie.
Florian, ty wiesz, że ty cały czas gadasz?
O, patrzcie! Jak losujemy z parami, to
Brawo, Melania! Brawo, Florek i brawo, Melania. Z samej góry ona zeszła. Pięknie. Mała jaszczurka się może pstrykać. Usiądź sobie lepiej. Chłopaki idą się powspinać, a Mela tapla się w najlepsze.
Dzieci bardzo się spisały.
Zawody picia.
Wody. Ten, kto wypije całą wodę, ten wygrywa.
A jak kto jest zmęczony? Ręka do góry. Kto idzie po loda? Ręka do góry. A kto idzie po soczek? Ręka do góry. To nie możesz wszystkiego myć. Zawieźć do góry. Melania, podoba ci się nagroda? Pokaż, co dostałaś za nagrodę, za wejście. Weszłaś sama wszystkie schody? Ile schodów razem było?
Raz, dwa, trzy, cztery.
Wiadomo, lody były najlepszą motywacją. A teraz kolacja i zasłużony odpoczynek.
Co tam robisz, synku?
Buduję maszynę.
Jaką?
No, taką do... No jeszcze nie wiem, do czego to będzie, ale wymyślę.
Melania, zawody?
Picia wody.
Na koniec tata zorganizował przejażdżkę rowerową, bym mogła ogarnąć swoje obowiązki.
Boi Gargamella, to idzie spać. La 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 la. To się boi Gargamella. Ale nie.
Cześć, synek.
Uważaj,
Melania, jak jest?
Faja!
Chodźcie.
Bazarek zawsze jest dobrym pomysłem. A tak właściwie to nic innego tutaj nie ma. Ruszamy dalej w trasę. Przejazd w głąb Maroka nie przestaje nas zaskakiwać. Ale to, co zobaczymy za górami Atlas, to dopiero Afryka. Najbardziej zachwycona jest Melania.
Owieczki! Patrz, owieczki, patrz, patrz! Owieczki, patrz, Lolek! Owieczki!
Lola Kowiecki! Szybko patrz! Szybko, szybko! Tutaj, tutaj, kuchnię. Widziałeś te owieczki?
Akurat chyba się południe, nie? Oni tak w okolicach południa kończą zajęcia.
A sobie gulali.
Mela niezwykle też dbała o nasze bezpieczeństwo na serpentynach.
Trzymamy cię, Lolek!
Trzymaj się, Melania!
Trzymaj się, Mela! Tak?
Pokaż jak.
Ona pokazuje.
Tak, mocno, tak mocno.
Eksplorujemy to miejsce jak tylko się da. A żeby zrobić dobre zdjęcie bez drona, nieraz trzeba się mocno powspinać.
Gdzie jedzieczko? Makaronik, wasz i nasz. Mama.
Takie obiady w trasie z widoczkiem lubimy najbardziej. Przemierzanie gór Atlas nie szczędzi nam przepływu adrenaliny. Jednak cudowny jest widok wypalonej przez słońce ziemi.